Większość sprzedawców nie jest gotowa na zmiany i trendy, które albo już nadeszły, albo nadejdą w 2025 roku. I właśnie w tym materiale przedstawię Ci 10 takich trendów, które albo możesz przegapić, albo wykorzystać na swoją korzyść. Zapraszam do oglądania. Jak wiecie, niedawno miałem okazję wymieniać się doświadczeniami z naprawdę grubymi graczami. Tego efekt możecie obserwować chociażby w e-booku, który teraz wyświetla Wam się na ekranie. Jeśli chcielibyście pobrać go sobie, przejrzeć na spokojnie, kliknijcie w pierwszy link w opisie tego materiału. I pierwszy trend, no to po prostu automatyzacja i AI. Do tych dwóch zagadnień będziemy dzisiaj dość mocno wracać, będziemy się w nie trochę bardziej zagłębiać, w jakich aspektach można to wykorzystać. Natomiast na dzień dzisiejszy, to co robię sam i to co też polecam Wam, no to przeanalizować te zadania, które są dla Was najbardziej czasochłonne. Na przykład dla mnie najbardziej czasochłonne jest research, to o czym piszecie chociażby w naszej zamkniętej społeczności, to co jest dla Was ważne w danym momencie, to jakie są Wasze problemy, wyzwania, tak? No bo jesteście moimi odbiorcami, więc chcę to obserwować. Więc pod to też stworzyłem sobie automatyzację, która raz w tygodniu daje mi takie krótkie podsumowanie, jakie są najczęstsze problemy, jakie są wyzwania i na tej podstawie chociażby jest dzisiejszy materiał. Więc upraszczajcie, jak to możliwe. Ja też wrzucę tutaj takiego swojego screena, czyli taką automatyczną wiadomość, która generuje mi się właśnie co sobota i to jest moim źródłem inspiracji, więc jeśli macie też takie zadania powtarzalne, które też wymagają od Was całej, ciągłej pracy, to też możecie sobie na przykład za pomocą narzędzi takich jak Make to zautomatyzować, bądź korzystając z usług firm zewnętrznych. Kolejny trend to automatyczna obsługa klientów. No i biorąc to pod uwagę, warto rozważyć znowu skorzystanie z zewnętrznych narzędzi, takich jak właśnie ChatGPT, takich jak Make, bądź zewnętrznych specjalistów, takich jak Sławek Łukasiewicz, tutaj też mail do niego, i stworzenie sobie po prostu takiego bota, który na podstawie Waszej wiedzy będzie na pierwszej linii odpowiadał tym klientom przez czaty Allegro, czy na sklepie internetowym, czy gdziekolwiek. Więc to jest kolejna rzecz, która pozwoli znowu dużo skuteczniej niż autoresponder po prostu domykać te sprzedaże, odpowiadać w przeciągu kilku minut i konkretnie, a nie tylko szablonowo, więc do tego też zachęcam. Kolejny trend związany z automatyzacją, no to nic innego jak automatyczne zmiany cen. No i tu oczywiście można się zgadzać, można się nie zgadzać. Pamiętajcie tylko, że już taki moduł repricingu jest w Allegro.
I może on służyć do podwyżki cenowej, czyli na przykład możecie ustalić tam regułę, która sprawi, że w momencie, gdy konkurencji skończy się towar, wasza cena będzie jeszcze wyższa niż wtedy, gdy sprzedajecie go wy i sprzedają go inni sprzedawcy. Więc tutaj też taka mała uwaga, że można to wykorzystywać nie tylko do tego, żeby sobie te marże obniżać, ale szczególnie polecam wykorzystywać to po to, aby je podnosić. Na Allegro mamy coraz więcej reklam wideo, więc kolejnym trendem, który naturalnie nam się pojawił, jest właśnie wideo, czyli powinniśmy dla tych swoich topowych produktów, najbardziej obiecujących, jeśli chodzi o 2025, stworzyć sobie kilka formatów, które prezentują nasz produkt. Czyli nie jest to już narzędzie tylko dla dużych marek, mam tutaj na myśli reklamę wideo, ale w zasadzie już dla każdego sprzedawcy. Korzystajmy z tego. W 2025 na pewno będzie jeszcze więcej danych do analizy. No i oczywiście te dane można analizować standardowo przez na przykład Allegro Analytics, ale to, do czego zachęcam, to dashboardy analityczne, czyli narzędzie takie jak Power BI pozwoli Wam zbić dane z różnych źródeł do jednego źródła, do jednego arkusza, do jednego wykresu, tak żeby jeszcze łatwiej to analizować i jeszcze skuteczniej wyciągać wnioski, które pozwolą nam jeszcze bardziej wyskalować sprzedaż. Kolejnym trendem jest budowanie sieci ambasadorów produktu i można budować to trochę sztucznie. Czyli chociażby na Facebooku mamy mnóstwo grup, na którym są twórcy takiego kontentu, którzy podają się za naszych użytkowników, są jakimiś ludźmi mniej znanymi oczywiście z sieci i nagrywają na przykład jakieś recenzje o naszych produktach, które możemy później umieszczać w ofertach, na przykład w postaci filmów czy w postaci innego rodzaju też kontentu, który jest użyteczny, który zwiększa konwersję. Więc jak chcecie, jak też macie jakieś inne kanały sprzedaży, zwłaszcza jeśli macie inne kanały sprzedaży, no to twórcy, user generate content, chociażby taka grupa na Facebooku, czy inne, jest mnóstwo powiązanych. Tam bardzo łatwo takie właśnie osoby, które ograją się z Waszym produktem i będziecie mieli dodatkowy materiał, który posłuży do zwiększenia konwersji. Kolejnym trendem są wspólne kampanie reklamowe z niekonkurencyjnymi sprzedawcami. Czyli taki prosty przykład, sprzedajecie na przykład akumulatory, ale nie macie kabli rozruchowych, robicie wspólną kampanię z sprzedawcą, który te kable rozruchowe ma, czyli po prostu piszecie do niego, dzielimy się tak i tak, budżetujemy to tak i tak i wspólnie zyskujecie. Więc to jest jeden z pomysłów na 2025, jeśli oczywiście nie chcecie rozwijać tego asortymentu, bądź nie możecie, bo na przykład inny sprzedawca ma produkt unikalny i nie dystrybuuje go w formie zakupów B2B, więc tutaj są różne możliwości. Kolejne trendy to współdzielenie magazynów, czyli zwłaszcza mniejsi sprzedawcy, których nie stać jeszcze na całościowe wykupienie magazynu, bądź po prostu cały magazyn nie jest im potrzebny, współdzielą po prostu ten magazyn z innymi sprzedawcami. Tutaj mam na myśli jakieś mniejsze miejscowości, być może miasteczka, gdzie rzeczywiście się to dzieje. No i jeśli chodzi o ten trend, tutaj też jest to powiązane gdzieś tam ze wspólnym zawożeniem tych paczek na sortownię, żeby te godziny graniczne wysyłki jak najbardziej przesunąć, tak? Czyli żeby wysyłać możliwie najpóźniej jeszcze tego samego dnia. I ostatni trend to współpraca z nanoinfluencerami. Są też portale, gdzie można takich nanoinfluencerów znaleźć, gdzie można do nich dotrzeć. Są to też m.in. grupy na Facebooku, czyli tacy influencerzy, którzy mają od 1000 do 5000 followersów, polubień, subskrypcji. To są na przykład też kanały na YouTubie, no w zależności od tego, co sprzedajecie i kto jest waszą grupą odbiorczą, na przykład latarki, tak? No to szukacie kanałów z latarkami i tak dalej, i tak dalej. I takich klientów też można kierować czy na jakieś marketplace, czy na własny sklep internetowy. Poznałeś już kluczowe trendy, które poniekąd były widoczne w 2024 i jeszcze będą bardziej widoczne w 2025. Każdy z nich może być Twoją przewagą konkurencyjną, jeśli zaczniesz działać już teraz, bądź może być Twoim utrapieniem, jeśli nie będziesz po prostu z nich korzystał. Konkurencja wykorzysta je i będzie przed Tobą. Jeśli chciałbyś zawsze być na bieżąco, dołącz do naszej społeczności, wtedy żaden trend Ci nie umknie, będziesz mógł zapoznawać się z nowymi trendami i będziesz mógł obserwować ich zmienność. Kliknij link poniżej, aby dowiedzieć się więcej. A jeśli już to zrobiłeś i jesteś w naszej społeczności, kliknij kolejny rekomendowany materiał, który teraz wyświetla Ci się na ekranie. Zrób to, zwłaszcza jeśli masz problem z niską rentownością sprzedaży na Allegro.